W Katowicach w sali Biblioteki Śląskiej odbyło się spotkanie organizacyjne między innymi przedstawicieli władz samorządowych i jednostek kulturalnych dotyczące 15. edycji Metropolitalnego Święta Rodziny, czyli inicjatywy,
Która zrodziła się dość spontanicznie. Urodziła się w Zabrzu, dlatego Zabrze jest ciągle koordynatorem. Urodziła się tak naprawdę pomiędzy Watykanem a Zabrzem, ogarniając całą metropolię. Ja się bardzo cieszę, że Metropolitalne Święto Rodziny jakby troszeczkę wyprzedzało powstanie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Myślę, że właśnie takie inicjatywy, które tu na śląsko-zagłębiowskiej ziemi się dzieją, spowodowały, że chwyciliśmy się mocniej za ręce, powstała wielka, wielka metropolia, ale dzięki właśnie takim podstawowym działaniom.
działaniom, które dzięki współpracy śląskich miast trwają do dziś. Jak co roku na wydarzenie składają się różne wystawy, koncerty, warsztaty dla dzieci, inicjatywy sportowe oraz wydarzenia religijne. W tym roku to wszystko będzie organizowane pod hasłem Rodzina – źródło pokoju.
To hasło tegoroczne to też stanie się pewną rzeczywistością. Rodzina jest źródłem pokoju. I to oczywiście zawsze rodzi pytanie o moją rodzinę, to pytanie, czy ona jest źródłem pokoju, co należałoby zrobić, żeby była, ale ona z natury swej jest źródłem pokoju, dlatego że tam dokonuje się ta socjalizacja młodego człowieka, humanizacja człowieka. Tam ten człowiek się uczy podstawowych wartości.
Wartości, które w dzisiejszym świecie są bardzo cenne, dlatego podczas spotkania organizacyjnego nie pominięto tematu związanego z Ukrainą.
Myślę, że nasze działania będą zdominowane takim dedykowaniem naszym przyjaciołom. Na pewno nasze koncerty, nasze spektakle teatralne będą miały gdzieś głęboko w treści pokój. W Zabrzu będziemy chcieli na początek Metropolitalnego Święta Rodziny zaproponować koncert dla pokoju. Nasze serca dziś będą na pewno odmieniały pokój przez wszystkie przypadki. Trzymajmy się mocno za ręce, dajmy to, co najpiękniejsze naszym dzieciom, naszym rodzinom, tu naszym mieszkańcom metropolii, ale nie zapominajmy o naszych przyjaciołach na wschodzie, nie zapominajmy o Ukrainie.
15. edycja Metropolitalnego Święta Rodziny rozpocznie się w sobotę 21 maja w Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu. Cały program podejmowanych inicjatyw w różnych miastach i gminach województwa śląskiego będzie dostępny na stronie www.święto-rodziny.pl.